Witajcie moi drodzy, recenzja magazynu LEGO Jurassic World. Jest to wydanie specjalne, 30 zł bez jednego grosza, z dużym plakatem i z dodatkiem, który najbardziej nas interesuje, czyli zestaw 30390 Dinosaur Market. Taki oto dodatek. Za chwilę Wam powiem, czy <laughs> już gazetka zniknęła, czy jest on opłacalny w tej cenie, żeby go kupić z magazynem oraz czy ten raptor pojawił się w magazynach LEGO. Zapraszam do recenzji. I przechodzimy do zasadniczej części recenzji. Tutaj dwa groszki zapasowe. Odsuniemy sobie. Mamy ziomeczka. Zwykły, normalny chłopiec, którego przekażę zaraz Johnemu. Niestety nie jest to żadna wyjątkowa minifigurka, dlatego tutaj leci już dla Janka. Proszę. Tutaj mamy jeszcze takiego komara w chyba bursztynie. Bardzo ładny element. Bardzo ładny klocek, tak? Widzę, że ziomeczek już zgubił czapeczkę. I przechodzimy do samego tego stoiska, w którym się inkubują, widzę, jajeczka. Bardzo przypomina to, znaczy bardzo, częściowo przynajmniej, inkubator z numeru 3 i mamy nawet tego samego raptora, tak? Tutaj nie mam wątpliwości, że są to te same dinozaury. Tak więc jeśli zbieracie wyjątkowe minifigi, znaczy dinozaury tego typu, no to tutaj można go dostać albo w tym numerze właśnie trzecim. Poczekaj, Janek, jeszcze dokończymy. Chcę pokazać jeszcze, jak to wygląda ten build. Ładne są tutaj dachóweczki. Fajnie byłoby mieć ich więcej. Poczekaj, dostaniesz wszystko. Dostaniesz po recenzji, dobrze? Bawiłeś się tym 500 razy, to chociaż raz pokażmy to widzom. I tak wygląda ten zestawik. Bardzo malutki. No tutaj jest właśnie ta lampa, która oświetla nam to jajo. Tutaj jakby się miało coś wykluć. No i ten mały raptor w ogrodzeniu, z którego nie powinien wyskoczyć. Tak więc, no i cena tego zestawu 30 zł, no to taka średnia też z dostawą na innych portalach aukcyjnych, tak przynajmniej znajdowałem. Można oczywiście taniej wyhaczyć, ale wtedy ta dostawa się tutaj wyrównuje. A tutaj dostajemy jeszcze magazyn z plakatem. Tak więc, no zależy kto czego szuka, tak? Mi się generalnie nawet podoba, tak? Te dachóweczki mi się bardzo tutaj przypadły do gustu. Gdyby były w Lego Store, na pewno wziąłbym cały kubeczek tego, ponieważ naprawdę można świetne dachy tutaj z tego budować. Tak więc tyle, żadnych wyjątkowych elementów tutaj więcej nie ma. Generalnie mogę Wam polecić, myślę, ten polibak. I tyle. Jeszcze przejrzyjmy sobie sam magazyn. Tak, wow. Powiem Wam, że nieźle wygląda plakacik. Na zdjęciu wygląda gorzej, mniejszym, tak? No dinozaur, T-Rex. O, właśnie zaglądasz mu do paszczy. Zaglądasz do paszczy T-Rexa, panie. Mhm.
Tak. A oto i druga strona plakatu, czyli Owen, jakiś statysta. No statysta tutaj jakiś jest. Dinozaury. Takie potworzaste, T-Rexy i inne jakieś. No też nieźle wygląda, ale druga strona, czyli pierwsza, którą Wam prezentowałem, wydaje mi się ciekawsza. I zajrzyjmy do samego magazynu. Numer pierwszy, tegoroczny. Mamy informację o dinozaurach. Tak, bardzo ciekawe. Gry, zabawy. Tutaj dla najmłodszych to się sprawdzi jako taki rozpraszacz. Poczekaj, Janek, poczekaj proszę, bo już któryś raz z kolei podchodzę. Zawsze bierzesz to, co akurat jest na stole, a później cię to nie interesuje. Dinozaur mamy na plakacie, który pokazywałem. Gry, zabawy, tak, nasz market. Dino mieszanka, kolorowanka. Szkoda tylko, że nie ma na końcu informacji o następnym numerze specjalnym, ale mamy odpowiedzi do łamigłówek i zapowiedź, czy to, co już jest w sprzedaży, tak? Już za chwilę gazetka zniknie z kadru. Ja Wam dziękuję za obejrzenie recenzji. Podsumowując, polecam, tak? Dzięki, do następnego. Cześć!